Witam Was, kochani. Ja już swoją pierwszą część chusty strzałki skończyłam. Zobaczcie, jak się pięknie zmieniają w tym moim motku kolory. Jak ładnie przechodzi jeden w drugi. Jestem na etapie, że jedna połowa u mnie chusty ma osiemdziesiąt pięć oczek. Ważyłam swój motek, ważyłam robótkę i zdecydowałam, że już czas zacząć robić drugi etap. Drugi etap polega na tym, ja nie będę Wam pokazywać tutaj robiąc, bo tego byłoby za dużo, wytłumaczę i zobaczycie, że to starczy. Jestem na przodzie chusty, gdzie mój kręgosłupik doskonale widać tymi oczkami prawymi. Zaznaczam sobie po jednej stronie markerem, żebym wiedziała, że to jest ta strona, po której przestaję dodawać oczko na początku, ale cały czas przy środku chusty zbieram dwa oczka razem. Tylko w tej części to się zmienia. Nie dodajemy oczka na początku, ale dwa oczka zbieramy razem. Druga część chusty zostaje tak jak była. Zbieramy oczko, dwa oczka razem za środkiem. Na końcu dodajemy w jednym i w drugim rządku, w parzystym i w nieparzystym. W tym, w tej części się to nie zmienia. Dlatego na początku, potem już będzie widać, bo się stworzy tutaj fajny róg, ale na początku, żebyśmy się nie pomylili, to sobie zaznaczyłam markerem, żeby zawsze z tej samej strony. Nie, gdzie jest marker? Nie dodaję oczka, ale przy grzbiecie chusty zawsze robię dwa oczka razem. I tak robimy do momentu, kiedy po tej stronie zostanie nam jedno oczko. Jeśli zamykając powolutku i ilość oczek będzie nam się zmniejszać. W momencie, kiedy zostanie nam po tej stronie, gdzie jest marker, jedno oczko, wtedy całą chustę, całą tą drugą część po prostu zamykamy wszystkie oczka równo w jednym rzędzie.
Moja się prezentuje tak, jest jej dużo, ona będzie długa, bo ona w tej chwili się prezentuje jeszcze bez blokowania, a blokowanie wiemy, że poukłada nam oczka i powiększy całą dzianinkę. Także kochani, zaczynamy drugi etap. Widzimy się w momencie, kiedy będę miała jedno oczko po tej stronie, gdzie zaznaczyłam sobie markerem. Do zobaczenia. Miłego dziergania. Pa, pa!